Ser...
Co tu się działo?
To było jak błysk. Najpierw Darwin się wściekł, bo myślał, że mu się należy słoneczna chmurka za wygranie jakiegoś zbijanego.
Coś mi się obiło o uszy.
Potem Anais wkurzyła się, bo mama jej nie wpuściła na szczyt tabeli.
Co? Anais też?
A jak mama przykleiła cię do słonka, zdemolowałem dom.
Dostałem słonko. Ej, zaraz, ty to zrobiłeś?
No pewnie! A jak nie da mi gwiazdki za kredkę z sera, zrobię to jeszcze raz!
Hmm, nie jest źle.
<laughs> Miło jest wygrywać, prawda?
E, e, wcale, że nie! Ta tabela rozwala rodzinę. Zachowujecie się jak zwierzęta. Znaczy, hello? Przedtem byliśmy szczęśliwi. Nie widzisz, co się w tym domu dzieje?
Bardzo dobrze. Pielęgnuj swoją złość, bo przyda ci się jutro na małej rodzinnej wycieczce.
Co? Na jakiej wycieczce?
Słuchać uważnie, kto pierwszy dopadnie flagi, wygra. Kto oberwie, wypada.
No po prostu super! Paintball z szaleńcami. Czekam w aucie.
Co ja mam jeszcze zrobić, żeby obudzić w tobie ducha rywalizacji?
Dobra, zagram. Ale tylko jeśli zniszczysz tabelę.
O, zniszczę ją z radością. Jeśli wygrasz.
Dobra, wchodzę w to, ale umówmy się. To jest rodzinna zabawa, więc grajmy uczciwie i bawmy się dobrze, tak? Jasne. Tato?
Proszę, zdejmij mi maskę. Dziękuję. Śmierdziała twarzą innego ojca.
Co się stało?
Nie zauważyłem jej.
Kogo, tato?
Twojej mat...
A!
Aaa! Błagam, zostaw mnie! Dłużej tego nie zniosę!
Wyluzuj, to tylko ja.
To koszmar!
A!
Miałeś rację! Ta tabela to samo zło!
Słuchaj, trzymajmy się razem. Może wygramy z mamą. Musimy tylko wykombinować, jak ją... Kryć się! A! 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 Dobra, chyba jesteśmy bezpieczni. Darwin?
Idź beze mnie.
Przecież się tu nie zostawię.
Ze mną koniec. Tylko ty możesz uratować tę rodzinę od szaleństwa. Widziałem flagę. Jest na wzgórzu. Widziałem z drzewa.
Nie. Nie!
Proszę! Idź już. Ani drgnij. Ja wygram tę bitwę. Chyba się mylisz. Hm, Jedna z moich, tak? Wiesz, co masz robić.
Chcę tylko ją.
Słuchaj, są tacy, co mówią, że mogą kochać tylko raz. I gdyby nie spotkali ukochanej, byliby smutni i samotni do końca życia, bo się ożenili i za dużo by ich kosztowało mówić inaczej.
Aha. No i co ja mam teraz robić? Nie miałeś do czynienia z graczem płci żeńskiej od... Nigdy. Spotkaj miłość życia, ściągnij naszą nową apkę teraz.
To jest znak.
Nie, to cyniczna reklama dla zdesperowanych. Ale bądźmy szczerzy, świetnie trafili.
A, nie zaszkodzi spróbować.
Travel?
O, słyszałem o tym! Nazywa się Trawler.
Trawler?
Ja załapałem, dlatego że w morzu jest pełno rybek i...
Dlaczego?
A, ty... A, nie złapiesz, nie złapiesz żadnej bez... Nie, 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 a...
Potrzebujesz sieci, by je złapać.
Potrzebujesz sieci, by...
Pierwsze to powiedziałem.
Okej, musisz mieć super fotę, jeśli chcesz coś działać.
A, w tych internetowych randkach jest zero uczucia. Zawsze myślałem, że doznam olśnienia, kiedy wpadnę na dziewczynę i przypadkowo nasze torby się zaplączą. Albo ona przejedzie po mnie swoją ciężarówką, a kiedy będę leżał półprzytomny, zacznie mnie reanimować i kiedy odzyskam przytomność, gorąco się pocałujemy.
Szukałeś w więzieniu? Brałeś coś takiego pod uwagę?
Dlaczego?
Wyglądasz jak gość, który lubi wypchane zwierzęta i spacer w ciemnościach.
Bo robił te selfie pod złym kątem. Wszyscy od dołu wyglądają podejrzanie. Trzeba cykać z góry. Zobacz. Uchyda? Słodycz. Widzisz?
Trzeba zrobić to, co każdy robi w internecie. Nałożyć filtr i przyciąć. I proszę bardzo.
Teraz każą mi coś o sobie napisać. Jak byście opisali moją sytuację majątkową?
Tragiczna?
Chcą też wiedzieć, jakie mam hobby.
No.
Lubię ser i memy w internecie.
Łatwo nie będzie.
Jak byście mnie opisali? Jestem woźnym, który myje toalety i wydaje posiłki na stołówce za grosze.
Trzeba upiększyć prawdę. Napisz: pracuję dla organizacji non-profit chroniącej dzieci przed nędzą, brudem oraz głodem.
Dobra, no to teraz jest tak. Dostanę profile dziewczyn z tego samego miasta i mam przesunąć w dół, jak zobaczę tę jedyną. Jeśli ona zrobi to samo, możemy pogadać.
Eee, wygląda jak kukła zrobiona z mięsa.
A fryzurę ma jakby posklejaną z mnóstwa włosów.
I co ona ma z rękami? O, rany, ona ma pięć palców! W górę, w górę!
Teraz to
Teraz to co
Teraz to co
co innego.
innego.
innego. Przesunąć w dół?
Jeszcze nie. Trzeba poznać cały rynek, zanim się zdecydujesz. Za wysoka, za niska, za przeciętna.
Nie będzie im przykro, jak je odrzucisz?
Nie, to tylko zdjęcia. One nic nie wiedzą.
Czy ty aby nie jesteś zbyt wybredny?
Zaczekaj, ta przysłała zdjęcie nowego tatuażu twarzy Rockiego na swojej twarzy.
O.
Do, do góry.
O, to może ta? O, lubi mnie, napisała hej. Weźcie, ratujcie szybko, rzućcie coś chwytliwego.
O, a, no to może... Hejka! Wiesz, że gdy się zakochasz, twoje serce będzie spalać sto kalorii na godzinę? Masz ochotę na trening ze mną?
Tak, ekstra! Pisz dokładnie tak, jak leci.
I poszło. Znaczy, że jestem gruba?
E, nie, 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 pisz. Chciałem spytać, czy twój tata jest piekarzem?
Pyta, czy interesuje mnie to, bo odżywiam się ciastkami.
Nie! Pytałem, bo wyglądasz bardzo słodko. Za wcześnie wcisnąłeś wyślij.
Napisz, przez ciebie tworzą się korki.
Rozumiem, bo nie umiem jeździć.
Nie, bo wszyscy się zatrzymują, żeby na ciebie... E...
Napisz, było trzęsienie ziemi, czy to ty weszłaś do pokoju, bo rozkołysałaś? Przestań wysyłać, zanim skończysz ty klucho z serem!